Cześć wszystkim! Po pierwsze, mamy poniedziałek, więc w końcu idą <laughs> na studia, na uczelnię. I to jest super. Już nie mogę się doczekać. Tutaj Rozia ma za osiem godzin o trzynastej trzydzieści. A Dwayne, nie wyskakuj mi teraz, rabacie. E, za cztery godziny. A ma ukończone, ma ukończoną pracę domową. Super. Nie mogę się doczekać. Ym, I praca zaczyna o siedemnastej. To akurat. Świetnie. Tu sobie jedzą. Yy, tak. Póki co Rozia może sobie tu, jak zje, to odchwaszczaj.
Lino.
Zbierz jakiś cały plon, możesz zebrać. Czy coś jeszcze możesz zrobić? Zatrudnić ogrodnika. Nie, nie będziemy zatrudniać, bo to bez sensu. O, już coś do toalety. Super. Sikaj sobie po mistrzowsku. Zobaczymy, jakim to w ogóle wyjdzie. Bo pewnie jeszcze będziesz szła do pracy, bo oczywiście nie zajrzałam. Y, czy to dziś, poniedziałek? Nie, masz wolne. O proszę. No to... Ojej, trochę inaczej to sobie myślałam. No trudno. Ale to nic, bo będziemy rozwijać trochę jej umiejętności do pracy. Niech zdobędzie w końcu awans, bo dobrze by było zrobić, znaczy zrobić, kupić mm, jakiś telewizor, bo im się strasznie nudzi. O, początek semestru. Yy, zaczyna bla, bla, bla. Yy, kto będzie trwał? Dobra. Nieważne. Co za różnica, co oni tam piszą. A potem nic nie wiem. W ogóle przed nagraniem rozwiązałam sobie, nie wiem czy wiecie, była ankieta, znaczy teraz jak to nagrywam, to jest ankieta. Jak to wrzucę w środę, to nie wiem czy jeszcze będzie, chyba tak.
Elner.
O ubraniach do nowych akcesoriów. Przyznam, że nawet mi się podobają. Aż się zdziwiłam. Było kilka fajnych.
Zombo.
Trochę trudno było mi zdecydować te piętnaście
Ooh.
do wybrania. Yy, jakie to było bezsensowne <laughs> zdanie.
Mazabreo.
No ale nieważne. Yy,
Subu with. Benia.
nie podobały mi się za bardzo dla małych dzieci. Myślę, że one i tak pewnie trochę ulegną zmianie. Koniec końców. Ale tak to całkiem niezłe. Czapki były całkiem niezłe. Podobały mi się.
Podobało mi się też strasznie takie spodnie dla kobiet z takimi, jakby nie wiem, czy to perełki, takie białe kropki tam były. Strasznie przypominały mi moje spodnie, które tak lubiłam, ale musiałam wyrzucić, bo się rozdarły. Od razu na nie zagłosowałam. To był, to było coś, co strasznie chciałabym w grze. Jeśli to byłyby takie perełki, to byłoby super. Tu niech sobie robią, co chcą. Czy ty możesz to podlewać? Nie. Czy ty możesz to podlewać? Dla mężczyzn spodnie były takie średnie według mnie. Myślałam, że będą trochę lepsze. Fajne były też te kapcie koty dla mężczyzn. Podobają mi się, aczkolwiek nie zagłosowałam na nie, bo już nie starczyło mi miejsca. Bo jednak piętnaście to trochę mało. Yy, czy ja mogę cię, Dwayne, jakoś wysłać na te zajęcia? Śmierdzisz, to może się weź szybki prysznic. Ojejku, idź na zajęcia. No tak, spóźniłeś się. Dobra, nie bierz tego <laughs> prysznica, idź jednak na te zajęcia. Idzie i co? Bo ja myślałam, że to będzie trochę tak, że my będziemy z nim na tej uczelni. No trochę kiepsko. Inaczej to sobie wyobrażałam z domu, no ale dobra. Musimy coś... Chwilę, do której ty będziesz, to gdzieś... No to w sumie niedługo. Może weź... Weź, weź, rób notatki. Dobra. Ty masz za cztery godziny, pijesz sobie sok, w sumie pij. No, a <laughs> kontynuując. Może zbierz, zawsze to będzie trochę kasy. E, tak, w każdym razie kontynuując, nie mam czasu na to. E, myślałam, że trochę lepsze będą te ciuchy, znaczy i tak są fajne, ale nie tak jak myślałam. Takie, no z jednej strony niby takie wiejskie, z drugiej trochę jakby nowoczesne. W sumie sama nie wiem, <laughs> czego oczekiwałam. Trochę nie mój styl to może dlatego. Dla zwierząt cztery rodzaje, ale ja na przykład psów ani kotów nie ubieram w te ciuszki, więc na nie w ogóle nie głosowałam, bo to bez sensu było. No i cóż, No tam jeszcze stroje dla kobiet były całkiem spoko. Dla dziewczynek coś też wybrałam, dla chłopców chyba nic. Nie najgorzej, ale myślałam, że będzie trochę lepiej.
Ribaza.
Chociaż też zależy, tak jak podejrzewam, będzie to raczej coś na zasadzie, że trochę pewnie jeszcze pozmieniają, bo to tylko takie koncepty na razie.
Senzibi Jalurba Rinka. Dana Hoy Tombra Ebazirik. Ooh, ooh, ooh. Tringella Longi. Panay Vima. Nirchel Karenzi?
Idzie do nas poczta, proszę nie rachunki. Ale co innego może być jak nie rachunki? Jeszcze nas nie stać na te rachunki, ale my mamy nasze plony. Plony możemy sprzedać, przecież są nasze, więc dlaczego nie? Dobra, wyjątkowa okazja, bo rachunki. Sobie pozwolimy na to. Kurczę, dobrze by było, żeby Rosalia już wróciła, a ona jeszcze nie poszła. Ale do której ty tam masz? No, do prawie piętnastej. Nie jest źle. Czy ty możesz coś w ogóle robić z tą pracą? Ciekawe, co jak będę dała to. Nie będę ryzykować na razie. Kurczę, dobrze by było, żeby podostawali trochę te awanse, byśmy mogli wybudować trochę domu, coś zrobić, cokolwiek, bo im się tak nudzi. Ale wybudowałam, nie wiem czy wiecie, pewnie nie wiecie, wybudowałam im kino, więc to kolejna rozrywka w tym mieście i sobie do tego kina pójdziemy. Może coś do aspiracji? O, super. Została ci godzina. To idziemy. Połowisz sobie i zaliczymy etap. No ty nadal nie możesz, ale tobie to szybko pójdzie. Jak tylko będą dzieci, to już pójdzie jak nie wiem. Przegrzanie? Jak się przegrzałaś? O co ci chodzi? No w każdym razie idź sobie na uczelnię, wracaj szybko. Pójdziemy sobie do Dwayna, tylko słuchaj uważnie. O, ty będziesz słuchała uważnie, on robił notatki. Każdy inaczej. Trochę przyspieszymy, bo nudno. A chcemy złapać te godziny i spełnić etap. O, no właśnie. O tym mówiłam. Złów pięć ryb używając przynęty. O, osiągnij szósty poziom. Mamy piąty. A dużo mamy do poziomu szóstego? Nie w sumie. Ej, jest tragicznie, to zaraz się przegrzejesz. Fala upałów, farnie, słonecznie. W ogóle niedługo kończy nam się lato. Przykro trochę. Ej, a spróbujmy. Yy, Łów na przynętę. O, spróbujemy na cytrynę. Ciekawe, czy któraś ryba w ogóle zczai się, że to cytryna. Złapię się, czy nie. Dlaczego to olałeś? Wróciłaś. Chcesz odrabiać teraz pracę domową? Nie. Daję ci, idziemy. Czy drugi raz zaliczyło mi się, że osiągnęła wiek dorosły? Bo tak się nagle pokazało. W każdym razie idziemy teraz do kina. Nie wiem tylko, czy to będzie funkcjonowało. Sama to budowałam. Nie mam bladego pojęcia, czy to będzie działać. E, Newcrest tutaj.
O, tutaj taka ładna parcelka. Naprawdę nie wiem, czy to będzie działać. W sumie możemy powybierać kilka osób, bo tak trochę się obawiam, czego można by wziąć. Nie, bo on, Dwayne był zazdrosny. Dobra, lecimy. No nie, jeszcze pada. Kurde. Burza. Ej, weź podejdź tu razem ze wszystkimi. Ale nie ma nic ten. Od razu oglądamy film. Yy, diamenty są simeczne. O, Kujonów z kampusu. Co się będziesz ze wszystkimi. Proszę. Tutaj pokażę wam od razu. Nawet na taba wezmę. O. Tu sobie oglądają. O, a jeszcze jest u góry. Takie zrobiłam miejsce do patrzenia w niebo, ale jest tak pochmurnie i tak deszczowo, że jest tak smutnie. No kurde. Zawsze coś mi zwali. Takie ładne ławeczki dałam. Tu na środku w ogóle oponę, że niby tak zrobili, wiecie, jakąś z traktoru, pomalowali i tak dalej, świeczuszki. Yy, tutaj, o, kwiatuszki dałam. W tych to mi pomagał bratanek. Powiedział w ogóle, że to takie polskie. Ma pięć lat, więc czemu nie? Na dole są toalety, gdyby komuś się chciało. Siusiu, czy cokolwiek. Są słoneczniki. Idziemy nawet tutaj. O, piłkę mi polecił, żeby nie było smutno, nikomu nudno. Tu nie zobaczymy, ale o, może tutaj. Takie dałam siedziska, balony z wodą. On oczywiście nie zrozumiał i chciał tu jeszcze basen robić. Co nie bardzo, schodki na górę. Tu nawet mam maszynę do pop-, no oczywiście już nie widzę, gdzie to jest. O, dwie maszynki do popcornu i oczywiście zapomniałam zrobić. O kurczę, przygotuj popcorn z masłem, z cukrem. A czemu przygotuj popcorn? Karm... A, trzeba, dobra. O, sami robią. Super. Dwayne poszedł do pracy. Ej, to weź. A, może nagrywaj. No trudno, no poszedł do pracy, nic nie poradzę. Oczywiście jego nie zobaczyłam, ale niech sobie oglądają. Czego ona się uczy w ogóle? Czego tu można się uczyć? Bez sensu. O, weź. Nie, może tu. Weź porcję. A potem jeszcze raz oglądajcie następny film. O, Noc półżywych simów.
O, patrzcie, Michael... Taniec Michaela Jacksona, ale super. To jeszcze pousuwam. Thriller, czy jak to się wymawiało. Jestem ogólnie kiepska z angielskiego, <laughs> więc bardzo często mogę wymawiać bardzo błędnie słowa. Wybaczcie mi proszę za kaleczenie języka angielskiego. No dobra, no to skoro oni tak, to dojedz ten popcorn i w sumie idziemy dalej. Chcesz poznać nowych simów? Rosalia powinna pomyśleć o zapisaniu się do organizacji uniwersyteckiej. Dowiedz się więcej. W ogóle dobrze by było poprawić relacje ze z przyjaciółmi, ale to potem. Ciekawe, czy jak sobie pójdziemy potem, to czy te popcorny się popsują, jak następnym razem tu będziemy. Ciekawa jestem. O, przełączyło mi na nią. Wrócił. Super. Weź się z pęcherzu. No dobra, dwudziesta, no to tak myślałam, żeby... Dobra, na jednego jeszcze skoczymy. Drinka. I w sumie pójdziemy spać. Dobra, jesteśmy. Idziemy na jednego drina, chociaż przynajmniej tu nie pada. Jesteśmy w Wierzbowej Zatoczce. Czy jest tu w ogóle ktoś? Jest. Wyjątkowo nie wierzę, ale zamówimy sobie drink. A dla grupy to... O Jezu. Nie, no nie będziemy przecież stawiać bez przesady. E, zamów drink. Słodka pikanteria. Najtańszy. Nie stać nas na więcej, bez przesady. W ogóle dobrze by było, żebyś pogadała tutaj z ludźmi. Popraw humor. O, za-, zadeklaruj, że, że lubisz horrory. To jest Morgan sobie. Rozmawiaj o aktorach. Będzie miało to spory sens. Czy my w ogóle coś wiemy o Morgan? Nie ma żadnego poznań? Dostałaś już tego drinka? Czemu nagle jesteś zupełnie innymi znajomymi? Coś smacznego do sączenia. Dobra, wypiłaś. Czy oni biorą wiecznie ten sam drink? Dobra, bo to już dwunasta, my musimy iść. Zakończymy sobie tutaj. Dziękuję wam za obejrzenie. Ciekawa jestem, co wy myślicie o tej ankiecie. Czy ją już wypełniliście, czy wypełnicie, jeśli jeszcze będzie. Co myślicie w ogóle o akcesoriach tych, co będą? I w zasadzie tych kompaktowe wnętrza, czy jakoś tak to jest? Ja jeszcze nie wiem, bo ich nie kupiłam, ale rozkładane łóżka mi się podobają i ta śmierć.
I jestem ciekawa, co w zasadzie wy myślicie o tych akcesoriach. Napiszcie w komentarzu. Będzie mi bardzo miło przeprowadzić jakąś dyskusję. Chętnie wam poodpisuję, jeśli będziecie chcieli. Ona jeszcze śpiewa nam na zakończenie. Więc myślę, że to już czas, kiedy ona jest wstawiona i trzeba kończyć. Dziękuję wam i do zobaczenia. Pa!